Ja, cień z piekieł, bunt na znak, z demonem w duszy, lecz serce jak ptak. Zerwałem łańcuch, Jahwe to zna. Ludziom daję światło, choć sam wciąż gram w mrokach. Cień zbawienia, anioł z ran, wojownik nocy, sam przeciw planom bram. Z ogniem w oczach lecę jak wiatr, demon zbuntowany, lecz nadziei znak. Byłem cieniem w armii, gdzie słońce nie wstaje, na imię mi nikt, ja co nie zna pokuty, nie znał nadziei i prawdy, tylko kajdany i strach. Jahwe patrzył z góry i mówił, nie czas, lecz ja wypaliłem sigil z serca piekła. Nie będę pionkiem, co tylko słucha i klęka. Zerwałem rozkaz, przebiłem niebo ostrzem, stworzyłem siebie na nowo, światłem i mocą potępioną, bo chcę. Ja, cień z piekieł, bunt na znak, z demonem w duszy, lecz serce jak ptak. Zerwał łańcuch, Jahwe to zna. Ludziom daję światło, choć sam wciąż gram w mrokach. Cień zbawienia, anioł z ran, wojownik nocy, sam przeciw planom bram. Z ogniem w oczach lecę jak wiatr, demon zbuntowany, lecz nadziei znak. Wchodzę do miasta, gdzie zło sieje plon, dzieci się boją, bo świat to chaos i zgon. Ale ja, nie prorok, nie święty zakonnik, tylko cień, co z ciemności wyrwał się z wojny. Kaptur na twarzy, skrzydła z dymu i płaczu. Niosę gniew tym, co karmią się strachem i krzywdą. Nie mam aureoli, lecz czyste intencje, bo nawet demon może być iskrą w tej klęsce. Niech Jahwe patrzy, niech sądzi mój bunt, ale ja chronię tych, co upadli tu znów. Niebo mnie nie chce, piekło się boi, a ja idę dalej, nadziei wojownik. Ja, cień piekieł, bunt na znak, z demonem w duszy, lecz serce jak ptak. Zerwałem łańcuch, Jahwe to zna. Ludziom daję światło, sam wciąż gram w mrokach. Cień zbawienia, anioł z ran. Wojownik nocy, sam przeciw planom bram. Z ogniem w oczach, lecę jak wiatr. Demon zbuntowany, lecz nadziei znak. W mroku me miejsce, lecz cel mam jak skała. Chronić tych, co nie mają już wiary w świat. Nie jestem zbawieniem, lecz nadzieją ostatnią. Demonem, co walczy, by ludzie nie zginęli w cieniu.